Ile jest liczb pięciocyfrowych, w których zapisie każda następna cyfra jest mniejsza od poprzedniej? Pięciocyfrowe liczby. trzy, cztery i pięć. Losujemy spośród cyfr zero, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Spośród tych dziesięciu cyfr losujemy pięć. Tylko tak, one mają być tak poukładane, że każda następna cyfra jest mniejsza od poprzedniej. Czyli problemu nie ma z zerem. Na pewno na pierwszym miejscu nie może stać zero. Ale jak my sobie je poukładamy, to jest nasz wybór, czyli jeżeli wybieramy pięć cyfr, to nie mieszamy ich, tylko układamy na jeden sposób. A zatem tak naprawdę my losujemy spośród dziesięciu cyfr, losujemy pięć. I tak naprawdę my nie patrzymy na kolejność. My dopiero potem sobie sami je układamy w jeden tylko i wyłącznie sposób. A zatem daje nam to kombinację pięć spośród dziesięciu, czyli symbol Newtona dziesięć nad pięć. To jest ilość możliwości takich, że stworzymy liczby pięciocyfrowe. Wybieramy pięć i jest tylko jedna możliwość ustawienia ich od największej do najmniejszej i nawet nie musimy tego liczyć. Taka odpowiedź już jest jako A. To jest koniec zadania.